Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was, słuchajcie, w kolejnym odcinku na moim kanale, słuchajcie. Sorry w ogóle, że jakoś dziwnie mówię czy coś, ale tak mnie kurwa boli gardło. Naprawdę tak mnie gardło nawala, słuchajcie, że sobie nawet nie zdajecie z tego sprawy, słuchajcie. No i w dzisiejszym odcinku znowu robimy taką samą metodę, czyli testujemy te tanie skrzynki dla was, słuchajcie, ale zanim do tego przejdziemy, to pamiętajcie, że jak wpiszecie kod promocyjny, kod promocyjny oczywiście ty, o, my, a, s, s, ty, to dostajecie, słuchajcie, pięć procent do doładowania, akurat w tym przypadku dwadzieścia, piętnaście procent, bo jest ten Skin Finder, jak wpiszecie mój kodzik, to z moim kodem macie piętnaście procent i dostajecie darmową skrzynkę Milspec, tą skrzynkę za darmo. Dosłownie za darmo każdy z was otrzyma i możecie takiego skinka sobie wypłacić. Dodatkowo, słuchajcie, chciałbym wam rozdać prezent, bo ostatnio jeden ziomeczek dostał ode mnie trzy prezenty, więc chciałbym jakiś tutaj prezencik dla was zrobić. No i będzie to oczywiście kostka, słuchajcie, będzie to oczywiście koseczka i myślę, że sobie jakąś kostkę tutaj wybiorę dla was dosyć ciekawą. Możemy nawet wpierdzielić w sumie tego foreścika za cztery stówki. Damy minimum wpłat, to minimum złotówkę musicie wpłacić z moim kodem, żeby taką kostkę móc ode mnie dostać. No i początek, no to oczywiście teraz tutaj startujemy. No za minutkę. Więc już widzicie, jest tutaj prezencik, wystarczy z moim kodzikiem właśnie wpłacić minimum złotówkę, żeby tutaj się pokazać i mieć szansę na dostanie ode mnie tego prezentu za darmo. No i słuchajcie, w poprzednim odcinku były, był ten rząd bitew, słuchajcie. Dzisiaj już zaczynamy z grubszej rury, bo lecimy od tych troszkę droższych skinków już, skrzyneczek, bo najtańsza skrzynka kosztuje trzy dwadzieścia, najdroższa cztery złote, słuchajcie. No zobaczymy, która będzie koniec końców lepsza, która jak to się lepiej skończy, ale patrząc na cenę bitwy, no to jest to skrzynka dwa razy, dwa razy droższe skrzynki od poprzedniej bitwy. Więc zobaczmy, jak to się potoczy. Na początku lecą, słuchajcie, stickery. Najtańsza skrzynka. Dużo osób strasznie lubi tą skrzynkę stickers. Ja za tą skrzynką no nie przepadam. No ale zobaczmy, czy faktycznie jest to dobra skrzynka. Kosztuje trzy złote, teraz z jednego dropu leci aż piętnaście złotych. Oczywiście licząc osobę wygraną, że ile zgarnie wszystkiego, nie?
No, powiem wam tutaj z trzy dyszki, no z cztery dyszki już dropa ta skrzyneczka, nie? No to naprawdę spoko są te stickery. Jak mam być szczery, spoko stickery, na początku fajnie, pod koniec trochę gorzej dało. Mi nic nie dało, tak, ale patrzę na y, tutaj na całość, całościowo wszystkie dropy mi i botom. Teraz mamy troszkę droższe stickery, ale też stickery te nowe. No i bandura dropy gwiazdkę, no i właśnie. Tą skrzynka nie pójdzie wyżej dzięki tej gwiazdce, dwanaście złotych, to nie ma tragedii. To są te stickery bodajże nowsze, jak się nie mylę. Te nowe C S-owskie naklejki. No, jeszcze dwie skrzynki, no nie, no ewidentnie poprzednia skrzynka z naklejkami była lepsza od tej, to na sto procent. Chociaż patrz, mi dropo trzynaście złotych i bandurze dropa gwiazdka kolejna. I dwanaście złotych mu dropo, no to spoko, to ten ostatni drop naprawdę spoko dał. Bo z trzech złotych dropo trzynaście, czternaście prawie, plus jego, no to mamy dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć złotych. Spoko. I need a dollar. No na razie mamy tylko dwa dobre skiny i to dla Bandury. E, przepraszam, dla Ginolda. Dla Ginolda. E, teraz dla Bandury jeden wyleciał, ale czy to jest dobry, to jest tylko złotówka do przodu, to nie jest dobry skin. Jak na to, ile kosztuje skrzynka, to ewidentnie ta skrzynka na razie na ostatnim miejscu tego odcinka ląduje. Ewidentnie ostatnie miejsce to jest tego odcinka, chyba że coś będzie gorszego, a mamy teraz one moment. One moment, no to damy ci one moment, żebyś się tutaj popisał i pokazał z dobrej strony. No powiem tak, bardzo fajny dropik teraz tej trzy, trzeciej skrzynki. Bo dropo pięćdziesiąt złotych z jednego otwarcia, to jest najlepszy póki co drop z jednego otwarcia. Oczywiście mówiąc łącznie dla wszystkich, tak? Nie no, szczerze tą skrzynkę by nawet wjebał na pierwsze miejsce, bo to jest naprawdę ciekawy drop. Jak wiadomo, było tylko pięć skrzynek, ale jak na tyle skrzynek, to naprawdę idzie zrobić z tego profit. Polecam ją wam otwierać. One moment, naprawdę ciekawa, ciekawa skrzyneczka. Teraz P P Bison. Słyszałem o tej skrzynce naprawdę dużo dobrego, więc mam nadzieję, że się nie, że tak powiem, nie odwrócę od tej skrzynki, tak? Na razie to nie jest ciekawe. Na razie to te dwie pierwsze otwarcia to jest ostatnie miejsce póki co, nie? Mówię, dużo dobrego słyszałem, ale z tego co widzę, to nie jest to dobre. Nie jest to ani trochę, słuchajcie, dobry drop.
No, dwa złote z Ginold. No nie, najgorsze miejsce. Pepe Bison, zawiodłem się na tobie. Ewidentnie daję ci ostatnie miejsce w tym momencie. No, chyba że T P dwa tysiące będzie gorsze. No jak P dwa tysiące będzie mm, gorsze, no to ja już nie wiem. No na razie dobrze, na razie dobrze. E, Ale One Moment ewidentnie wygrało, słuchajcie, ten odcinek. One Moment naprawdę fajnie dropło. Szkoda, że nie dla mnie i że ja tego nie wygram. No ale powiem wam, że ten P dwa tysiące też naprawdę ciekawa skrzynka, też warta otwierania. Naprawdę warta robienia bitew. Naprawdę, no spoko, spoko, skrzynka P dwa tysiące, do niej nie mam do czego się przyczepić. Naprawdę ciekawa, fajna skrzynka, fajny dropik, słuchajcie. No i mamy koniec, słuchajcie, prawie to wygrałem, ale tu pan Durka, no i zgarnął cztery stówki takich tanich skrzynek. No ja się z wami żegnam, do następnego, siemano.